Słuchajcie, wyjęłam trzy karty, bo muszę dzisiaj przyspieszyć troszeczkę, bo mi te filmiki w ogóle się nie wgrywają. Nie wiem, co się dzieje, w ogóle telefon mi się przegrzewa, nieważne. Odpowiedź po grupie, pierwsza, druga, trzecia grupa. Odpowiedź tak, nie. Prosta odpowiedź, dziewczyny. Tylko tak, żadnych tam, czy on mnie zdradza, bo to się robi rozkładowo, od razu mówię. Tam, czy on mnie kocha, to tam można, ale chciałam też nagrać taki filmik i od razu to zrobię teraz. Czym się różni rozkład od pytania, bo często tam mam tak do wyceny u Was, znaczy jak ja robię Wam wycenę, no to mówię pytanie tyle i tyle, rozkład tyle i tyle, taki i taki, no nie? No to Wy jakby wtedy idziecie, że tak, to jedno pytanie, czy on mnie kocha, czy wrócimy do siebie i jaki ta relacja ma potencjał. To jest dziewczyny rozkład. To się robi rozkładowo, trzeba więcej kart wyciągnąć, inna wymiana energetyczna, więcej mi to energii kosztuje i dlatego jest inna cena. Pytanie, czyli na przykład, czy zdam egzamin, czy powinnam zmienić pracę, czy on się odezwie, to można robić na trzy karty, na tak i na nie. Ja to przeważnie robię na trzy karty i dlatego to tak u mnie wygląda. To tak w formie wyjaśnienia. Dobra, pierwsza grupa, zobaczymy. O, tak, piękne, tak. As kielichowy. Rób wszystko, też od razu powiem, zgodnie ze swoimi uczuciami, odczuciami, nic wbrew sobie. Czy on się odezwie, tutaj od razu już mówię, widzicie, jest gołąbek, czyli gołąbek pocztowy. Tu widzę kontakt. Patrzę, czy mi się nagrywa, nagrywa się, bo nie mogę w ogóle nagrać dzisiaj filmików, coś się dzieje, nie wiem, z tym telefonem muszę chyba zresetować. Ktoś do ciebie może wyjść z gestem dobrej woli, ale to jest karta taka bardzo na tak, przyjemna na tak i początek jakiegoś uczucia, no te co pytały, czy mnie kocha, czy coś do mnie czuje, no to tak, czuje. Idzie tutaj taki jakby początek czegoś tu się pokazuje, bo asy tu są początki. Dwójeczka, no jest dziewczyny, to jest też na tak, to są kochankowie. I teraz tak od razu mówię. <clears throat> Ta karta to jest karta wyborów. W tle jest zakazany romans, czyli gdybyś pytała, czy on chce coś ze mną tam tworzyć, to jest na zasadzie romansu. Jeżeli ci intuicja podpowiada, bo widzicie, on jest na nią otwarty, chce coś jej dać, ty się bronisz, to uciekaj. Ja bym tutaj też, bo to jest karta decyzji. Jeżeli masz jakieś bardzo ważne teraz decyzje do podjęcia, to to jest na mus teraz i powiedziałabym w ogóle tutaj, wiecie co, że Tak jakbyś też nie widziała, co dla niektórych tutaj może taka, że ktoś jest tobą zainteresowany. Tu. Nie widzisz czegoś. Tutaj z tym te dwie karty dla kogoś. Jeżeli nie wiedziałaś, którą kartę wybrać, to jest podpowiedź dla ciebie. Tutaj trzeba już zwrócić uwagę na to, czy ktoś nie działa na twoją niekorzyść, przeciwko tobie, bym powiedziała też. Jeżeli byś chciała zmieniać pracę, coś takie w formie jakieś takie zawodowe, miałaś pytanie tutaj, to lub szukasz pracy, to tak, nowa praca jest na horyzoncie. To jest też na tak ogólnie, tylko tak mówię, że no ja jakby znam znaczenia kart, wiem, jak mi się co pokazuje, więc jeżeli mam tutaj więcej coś komuś powiedzieć opisowo, to mówię. Bierzemy to, co do kogo pasuje. No i to też jest na tak. Wszystkie są na tak. To jest karta szczęścia, sielanki. Czy się odezwie tak, czy pójdziecie dzisiaj na randkę tak, czy w najbliższym czasie, nie wiem, podejmie kontakt też tak, czy zdasz egzamin też tak, czy dostaniesz tą pracę to też tak. Nawet tutaj możliwości jest powrót na poprzednie stanowisko dziewczyny. Co dla niektórych. Zapraszam do obserwacji moich profili, TikToczek, Facebook, YouTube i do obserwacji i na wróżby prywatne. Jeżeli się komuś podoba to, co robię i z Tobą to rezonuje, to zapraszam na wróżby prywatne. Pozdrawiam.